A mięciutko przynajmniej.
No tak sobie bym powiedział przy tej próbie. Co? Yo!
First try!
Siemano, tutaj Konrad, kanał Forum Deskorolkowe. Dzisiaj coś nowego, bo mam tutaj ze sobą snowskate'a. Jesteśmy na skateparku Zachodnia. Co ciekawe, mam tego snowskate'a od 18 roku życia, dostałem go na 18, więc właściwie 3,5 roku minęły od czasu, kiedy go mam, a nawet kurczę 4,5. Ale jestem starym dziadem. Nieważne, mam go już 4,5 roku. Pierwszy raz go mam na skateparku. W Warszawie ciężko śnieg. Jest ze mną dzisiaj tutaj osoba, która zrobiła showwicika, czyli Sikora Vlog. Znowu zapraszam was na kanał Sikory. Porobimy triczki, razem się będziemy wymieniać, bo Sikora zapomniał swojego snowskate'a z domu.
Czekaj, pokażę im, co mam od razu.
Ale snowskate kontra
Stary blat deskorolkowy, nie wiem, to jest chyba 7625 w ogóle, więc to mega ciężkie.
Tak, czyli będzie porównanie snowskate, Ambition Skateboards, czy tam snowskate, kontra blat.
Dawaj do miniatury.
My lecimy jeździć. Zapraszam do oglądania, elo. Co jest? Juhu! Juhu!
Nie!
Widzowie, zobaczcie, jakiego ktoś tam zrobił wielkiego bałwana. O, jedzie tutaj.
Hog.
<laughs> Widzowie ocenią. Mamy po 10 prób na big spinach, to będzie bliżej, widzowie oceniają. Jeżeli będzie to Sikora, to wygrywa suba. Musicie mu wszyscy dać suba.
O kurde, muszę się postarać. O, fuck. Aj. <laughs> Fuck. Oj.
Kurde, no jechałem. Nie.
Tak.
Taki oszukany chyba.
Nie.
Aj!
Nie, nie jechałem. Dawaj, ptaku. Ten jak trenuje. Dobra, to 3 bonusowe.
Pivot. No, ja jestem za.
<laughs> Ale już poza turniejem. Jak zrobimy, to wrzucimy po prostu.
Dobra.
Ale teraz decydujecie w komentarzu, kto tutaj zrobił lepszego backside big spina do tej pory. Chociaż nikt nie zrobił.
To był bliżej właściwie. Szkoda, że poza konkursem.
Dawaj, Filip! Jej! Mamy to. <laughs> Dobra, następny spot. Dobra widzowie, push to the limit, trzeba spróbować schody zrobić Olkę. To będzie chyba najtrudniejsze, co zrobiłem na snowskate do tej pory. O! Tak szybko na snowskate jeszcze nie jechałem, ała. Ja pierdzielę, ale to było super. Najlepsze uczucie świata. Jej!
Zjeżdżam!
Zjeżdżam jeden.
Robisz od razu?
Ale back to back zjeżdżony.
Back to back.
Ale że back to back zjeżdżam?
Yes!
Sekwa widzowie, sekwa.
<laughs> Ja źle kamerę dałem.
Ale wariactwo, że się odpychać można. Dobra widzowie, próbujemy wskoczyć na murek, przejechać do końca. Ale wariactwo.
Strzegę zaraz.
Widzowie, najtrudniejsza przeszkoda przed nami. Tak zwany dropinek na kłoterze. Ale się boję.
Od razu wam powiem, czemu drop-in jest najgorszy ze wszystkiego, jeśli chodzi o snowskate'a, co mogę sobie wyobrazić. Bo jak macie tu deskę, to jak ją przechylacie, to ona lubi uciekać w tył i wtedy się leci na ryj po prostu.
To brzmi jak coś giga strasznego.
Dlatego ja robię z tego.
A ja herbatkuję, bo się tak zmęczyłem, że koniec świata.
Jo!
O fuck! First try! Ale jak zrobisz dropina zwykłego, to ci kupuję, nie wiem, Monstera. Lubisz Monstery? Lubisz.
Lubię.
Lubisz Monstery.
Dobra, to było naprawdę proste.
Co nie?
Bo nawet się to lokinuje na tylnym, tak jakby na tej tylnej płozie.
Daj mi jeszcze jedno zrobić.
<laughs>
No, w sumie. Tylko trudniejszy w chuj. Jebany.
O, zrobiła to.
Zrobiła.
Zrobiła to. <laughs> Dobra, to było giga trudne, widzowie, jednak.
Zrobiłeś?
No.
U mnie nie było widać. Źle ustawiłem.
Jeszcze raz.
Dobra, ja ustawię tam. Yeah!
Rock and roll.
Nie no, river.
Nice. Oh.
A mięciutko przynajmniej.
No tak sobie bym powiedział przy tej próbie. Nie! Jechałem. Uhu! Jo! Mamy to, widzowie! Jeżeli tutaj dotrwaliście, dzięki za oglądanie. To był filmik z Snowskate'a razem z Sikorą. Pamiętajcie o naszych kodach rabatowych w opisie. Siemanko! Wow!
Co?